Atrakcyjne apartamenty w Denii, dwie sypialnie, jedna łazienka lub jedna sypialnia, jedna łazienka z widokami na górę Montgo, bardzo blisko portu. Atrakcyjne pod względem zamieszkania indywidualnego, jak również pod najem inwestycyjny, w tym krótkoterminowy. Mieszkania są duże, przestronne, nie ma takiej ciasnoty. Mimo na przykład tutaj dużego zestawu wypoczynkowego jest sporo miejsca, duże korytarze, całkowicie wyposażona kuchnia we wszystkie możliwe sprzęty, w tym również lodówkę, piekarnik i płytę indukcyjną z wyciągiem wewnątrz. Bez tutaj konieczności instalacji pod sufitem, co uważam za bardzo wygodną sprawę. Sypialnia numer 1. Bardzo ładne, przestronne sypialnie z szafami. Druga sypialnia z widokiem na góry i duża, kompletnie urządzona, wyposażona łazienka. Bardzo duży prysznic z kabiną, częściowo zamykaną, w czarnych kolorach, czarne dodatki. Bardzo dobrze się to wszystko komponuje. Chodźcie, zobaczcie ogród, który przynależy do tego mieszkania. Ogród jest bardzo duży, mnóstwo zieleni, przestrzeni wokół, bardzo ładnie zaprojektowana roślinność, w tym również palmy. Tak jak Wam wspomniałem, tutaj w tej lokalizacji dostępne są apartamenty z dwiema lub jedną sypialnią. Apartamenty od 185 tysięcy euro. Niektóre mają również solaria. Jeśli interesuje Cię tematyka hiszpańskich nieruchomości, chcesz wiedzieć więcej na temat nieruchomości, podatków, różnego rodzaju opłat, jak się zabrać za temat zakupu, link do bezpłatnego poradnika znajdziesz w naszym bio. Hiszpania czeka na Ciebie. Adios!